Rok temu po raz pierwszy fotoedukacja u nas pokazała swoje zdjęcia i to był niepokój. Bardzo dobrze odrobili ten temat i bardzo dobrze się wypowiedzieli na ten temat. A ten temat obecny kolorowego dnia to jest taki temat, który bardziej pasuje mi do tych kolorowych ludzi, z którymi się poznałam rok temu. I rzeczywiście ich wypowiedzi są nie tylko optymistyczne, ale też są takie mocno refleksyjne. Co zrobić, żeby ten dzień był kolorowy? Że on nie zawsze jest kolorowy, to wiemy z doświadczenia. Ale jak niewiele czasem potrzeba właśnie, żeby się rozejrzeć, żeby spojrzeć dalej niż powierzchownie, żeby skonstatować, że, że jest optymistycznie, że jest dobrze. I tego kolorowego dnia to jest nawiązanie, jak wiem od autorów, też do tego, że mówimy dzień dobry, prawda, życząc dobrego dnia, a tutaj życzymy kolorowego dnia i w tych kolorach właśnie takich niedostrzeganych, pomijanych, czasem na pierwszy rzut oka niekolorowych. Artyści ze stowarzyszenia nam udowadniają, że jeśli nie prześlizgniemy się, tylko zaobserwujemy, to dla nas może to z tego wynikać coś dobrego i, i to przesłanie kolorowego dnia będzie aktualne. Myślę, że przejście przez tę wystawę może każdego z nas osobna troszkę zresocjalizować, to znaczy zwrócić uwagę na rzeczy, na które nie zwracaliśmy uwagi, które nam się na przykład wydawały, że tak ma być. A tam jest pokazane, że nie zawsze tak jest. Wydźwiękiem tej wystawy jest też, że nasze nastawienie oddziaływuje na innych i w drugą stronę. Stan ducha i właśnie takiego poczucia, że jest dobrze, oddziaływuje na nas. Myślę, że to jest taka prawda, którą znamy, że jeśli się do siebie uśmiechamy, to od razu jest łatwiej. Ale tutaj przy pomocy tych artystów, którzy uchwycili takie przeróżne fragmenty naszego życia, no dojmująco chyba nam to po raz kolejny przypomnieli i należy się nad tym zastanowić. Bardzo zapraszam Państwa do odwiedzenia Cafe Silesia. Wystawa niestety jest dość krótko, jest do szóstego kwietnia dostępna. Od wtorku do niedzieli zapraszamy serdecznie, bo wystawa jest godna tego, żeby ją zobaczyć.